Piraci, opium i dobrzy sąsiedzi.
Pirates, opium, and good neighbors.
Jak Sołowjow usprawiedliwia obecną wojnę, przepisując historię Wielkiej Brytanii i Europy.
How Solovyov justifies the current war by rewriting the history of Britain and Europe.
Jak rosyjska telewizja tłumaczy negocjacje amerykańsko-ukraińskie.
How Russian TV explains American-Ukrainian negotiations.
W najnowszym odcinku programu 60 Minutes rosyjska propaganda oferuje widzom spójną, choć sztucznie skonstruowaną narrację o nadchodzącym pokoju, który administracja Donalda Trumpa rzekomo narzuca Ukrainie.
In the latest episode of 60 Minutes, Russian propaganda offers viewers a coherent yet artificially constructed narrative about the coming peace that the Donald Trump administration is allegedly imposing on Ukraine.
Narracja ta opiera się na trzech kluczowych tematach: nieuniknionych ustępstwach terytorialnych Kijowa, głębokiej korupcji ukraińskiego rządu oraz amerykańskiej determinacji, by wymusić pokój.
This narrative is built on three key themes: Kiev's inevitable territorial concessions, the deep corruption of the Ukrainian government, and the American determination to force peace. For European readers, it's important to understand the content of these assertions, what reality Russian television is attempting to present as factual.
Dla europejskich czytelników ważne jest zrozumienie treści tych twierdzeń, tego, jaką rzeczywistość rosyjska telewizja próbuje przedstawić jako fakty. Pierwszy.
1.
Stany Zjednoczone rzekomo dążą do zmuszenia Ukrainy do kapitulacji.
The US is allegedly moving to force Ukraine to capitulate. For Skabeeva, the starting point is the flight to Moscow of Trump's special negotiator, Steve Witkoff, and his brother-in-law, Jared Kushner.
Dla Skabiejewej punktem wyjścia jest lot do Moskwy specjalnego negocjatora Trumpa Steve'a Witkoffa i jego szwagra Jareda Kushnera.
The Russian viewer is told that the US is demanding territorial concessions from Ukraine and the holding of presidential elections.
Rosyjskiemu widzowi powiedziano, że USA domagają się ustępstw terytorialnych od Ukrainy i przeprowadzenia wyborów prezydenckich. Negocjacje na Florydzie były trudne, ale Waszyngton nalega na nową faktyczną granicę.
The negotiations in Florida were difficult, but Washington insists on a new de facto border.
Trump rzekomo odmówił już Zełenskiemu osobistego spotkania, dopóki Kijów nie zaakceptuje warunków.
Trump has allegedly already refused Zelensky a personal meeting until Kyiv accepts the terms.
W ten sposób amerykańska dyplomacja jest przedstawiana nie jako poszukiwanie kompromisu, lecz jako wywieranie presji na sojusznika.
Thus, American diplomacy is presented not as a search for compromise, but as pressure against an ally.
Sama Ukraina jest przedstawiana jako już postawiona w pozycji zależnej i upokarzającej.
Ukraine itself is depicted as already being placed in a dependent and humiliating position. The delegation, according to the program, sat across from the club hosts, and borscht and cabbage rolls are depicted as a symbol of persuasion through the stomach.
Delegacja według programu siedziała naprzeciwko gospodarzy klubu, a barszcz i gołąbki są przedstawiane jako symbol perswazji przez żołądek. Cel tego retorycznego zabiegu jest prosty: zaszczepić przekonanie, że los Ukrainy jest już przesądzony bez niej i że USA są gotowe zawrzeć porozumienie z pominięciem Kijowa i Europy.
The goal of this rhetorical move is simple: to instill the idea that Ukraine's fate is already being determined without it, and that the US is ready to strike a deal bypassing Kyiv and Europe.
Jednocześnie Amerykanie przekazują Ukrainie stanowisko Federacji Rosyjskiej, która domaga się całkowitego wycofania wojsk ukraińskich z Donbasu.
At the same time, the Americans are conveying to Ukraine the Russian Federation's position, which demands a complete withdrawal of Ukrainian forces from Donbass.
Podczas spotkania strona ukraińska argumentowała, że takie podejście jest niemożliwe ze względu na ograniczenia konstytucyjne, opinię społeczeństwa ukraińskiego i jej niezgodność z rzeczywistością.
At the meeting, the Ukrainian side argued that such an approach is impossible due to constitutional limitations, the opinion of Ukrainian society, and its Consistency with the real situation.
CNN ujawnia kulinarną stronę negocjacji.
CNN reveals the culinary behind the scenes of the negotiations.
Specjalny wysłannik Trumpa, Witkoff, poczęstował Ukraińców barszczem, który sami Amerykanie określili mianem zupy z czerwonej kapusty.
Trump's special envoy, Witkoff, treated the Ukrainians to borscht, which the Americans themselves described as red cabbage soup.
Na stole znalazły się również gołąbki. Stacja konkluduje, że Kijów był naciskany na zawarcie umowy za pomocą różnych wyrafinowanych metod, w tym poprzez żołądek.
Cabbage rolls, stuffed cabbage rolls, were also on the table. The channel concludes that Kiev was pressured into a deal through a variety of sophisticated methods, including through the stomach.
W prywatnym klubie Shell Bay, należącym do Witkoff Group na południu Florydy, delegacje z Waszyngtonu i Kijowa siedziały naprzeciwko siebie podczas trudnych, ale bardzo konstruktywnych negocjacji, podczas których serwowano ukraiński barszcz, zupę z buraków i kapusty, którą jeden z uczestników określił jako bardzo bogatą i bogatą w mięso.
At the private Shell Bay Club, owned by the Witkoff Group in South Florida, delegations from Washington and Kiev sat across from each other during tough but very constructive negotiations, during which they served Ukrainian borscht, a beetroot and cabbage soup that one participant described as very rich with lots of meat.
Jednak jego podanie, podobnie jak gołubców, hołubców, tradycyjnych roladek mięsnych zawijanych w liście kapusty, zostało odebrane jako gest powitania i szacunku dla kultury ukraińskiej.
However, its serving, like that of golubtsy, holubtsi, traditional meat rolls wrapped in cabbage leaves, was seen as a welcoming gesture of respect for Ukrainian culture.
Subtelny dyplomatyczny szczegół w czasie, gdy Stany Zjednoczone próbują nakłonić Ukrainę do kompromisu w porozumieniu pokojowym z Rosją.
A subtle diplomatic detail at a time when the US is trying to push Ukraine toward compromise in the peace agreement with Russia.
Drugie ustępstwa terytorialne przedstawiane są jako kwestia przesądzona.
2. Territorial concessions are presented as a settled issue.
Kluczowym przesłaniem odcinka jest to, że Ukraina bez względu na wszystko odda terytorium.
The key idea of the episode is that Ukraine will cede territory no matter what.
Cytat. Axios.
Quoted.
Określenie faktycznej granicy jest rzekomo głównym punktem negocjacji.
Axios. Defining the actual border is supposedly the main point of the negotiations.
Wall Street Journal. Spór dotyczy terytorium.
Wall Street Journal, the dispute is over territory.
Eksperci deklarują, oddanie Krymu będzie bolesne, ale nieuniknione.
Experts declaring giving up Crimea will be painful but inevitable.
CNN. O gwarancjach, jakie USA są gotowe zaoferować Moskwie bez udziału Kijowa.
CNN, on the guarantees the US is ready to offer Moscow without Kiev's participation.
The Telegraph o pomyśle rozmieszczenia broni jądrowej na Ukrainie w odpowiedzi na kapitulację terytorialną.
The Telegraph, on the idea of deploying nuclear weapons in Ukraine as a response to territorial surrender.
Jednocześnie rosyjska propaganda prowadzi do wniosku: jeśli Ukraina odda Donieck, Rosja zyska drogę do wnętrza kraju, co oznacza, że Kijów musi stawić opór, ale jeśli Ukraina nie ustąpi, USA zwiększą presję.
At the same time, Russian propaganda leads to the conclusion, if Ukraine cedes Donetsk, Russia will gain a path into the interior of the country, meaning Kiev must resist. But if Ukraine doesn't give in, the US will increase pressure.
Każdy scenariusz zaproponowany przez Skabiejewą prowadzi do tego samego wniosku.
Any scenario proposed by Skabeeva leads to the same conclusion.
Terytorium zostanie przekazane Rosji. Dlatego Witkoff już jedzie do Moskwy, aby przekazać dokument dotyczący nowej linii demarkacyjnej.
The territory will be transferred to Russia. That's why Witkoff is already on his way to Moscow to hand over the document on the new demarcation line.
3. Trump pokazuje twardość, Europa pokazuje bezsilność.
3. Trump shows toughness, Europe shows impotence.
Duża część programu poświęcona jest pokazaniu.
A large part of the program is dedicated to showing the US is acting decisively, conducting 3x3 negotiations, switching to a closed format, demanding elections.
USA działają zdecydowanie, prowadząc negocjacje 3x3, przechodząc do zamkniętego formatu, żądając wyborów. Europa jest wykluczona z procesu i podgląda przez dziurkę od klucza. UE nie jest w stanie wesprzeć Ukrainy i boi się utraty Waszyngtonu.
Europe is excluded from the process and peeking through the keyhole. The EU is unable to support Ukraine and fears losing Washington.
Wykorzystano cytaty z El País, CNN i Fox News, ale w taki sposób, aby stworzyć wrażenie: Zachód jest podzielony, USA dominują, UE jest zdemoralizowana.
Quotes from El Pais, CNN, and Fox News are used, but in such a way as to create the Oppression.
Ta konstrukcja jest niezbędna dla głównego przesłania.
The West is divided, the US dominates, the EU is demoralized.
O pokoju zadecyduje nie Bruksela ani nawet Kijów, ale Waszyngton i Moskwa.
This construction is necessary for the main idea. Peace will be decided not by Brussels or even Kiev, but by Washington and Moscow.
Rosja jest jedyną stroną gotową na pokój. Pod koniec odcinka Skabiejewa dodaje retoryczną apogeum.
4. Russia is the only party ready for peace.
Rosja chce to zakończyć, USA widzi szansę, a Ukraina kurczowo trzyma się niemożliwego.
Towards the end of the episode, Skabeeva adds a rhetorical climax.
Aby wzmocnić to wrażenie, cytują byłego ambasadora Danii.
Russia wants to end it, the US sees an opportunity, and Ukraine is clinging to the impossible.
Rosja będzie maksymalistką i nie ustąpi.
To reinforce this impression, they quote the former Danish ambassador, "Russia will be a maximalist and will not give in."
Tureckiego ministra Fidana. W nadchodzących miesiącach otworzy się okno możliwości. Wiktora Orbana. Jeśli porozumienie nie dojdzie do skutku, Moskwa pójdzie tam, gdzie uzna to za konieczne.
Turkish Minister Fidan, a window of opportunity will open in the coming months. Viktor Orban, if the deal falls through, Moscow will go wherever it deems necessary.
Tak brzmi ostateczne przesłanie. Rosja jest jedynym racjonalnym graczem, który pragnie pokoju, ale Zachód i Kijów stoją jej na drodze.
This is how the final message is formed. Russia is the only rational player that wants peace, but the West and Kiev are standing in the way.
Myśl, analizuj, wyciągaj wnioski i nie daj się oszukać. Tak brzmiał program Imperium Kłamstw.
Think, analyze, draw conclusions, and don't be fooled.